W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry i miłosierny Boże, dziś wołamy jak celnik, miej litość dla nas, grzeszników. Pochyl się nad nami w swoim miłosierdziu. Doskonale wiesz, z jakimi problemami się borykamy. Dzisiaj prosimy w sposób szczególny za tych, którzy są chorzy na nowotwory, na różnego rodzaju inne choroby, które powodują, że ludzie tracą nadzieję, tracą wiarę w siebie, nie są w stanie przetrwać tych ciężkich prób. Daj im swego ducha, ducha miłości, ducha Twojego Syna. Spraw, aby Kościół był świadectwem miłosierdzia dla nich. Spraw, by mieli wsparcie w nas. Dodaj nam sił, otuchy i zdolności do tego, by nieść im pomoc, a przede wszystkim, by nasza modlitwa owocowała łaską. Panie, ześlij ogień swojej łaski. Spraw, by wszyscy ci, którzy chorują, poczuli ulgę, by pomogło im Twoje miłosierdzie. Ty wszystko możesz. Chrystus mówił: szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Proście, a będzie wam dane. Prosimy. Uzdrawiaj, twórz na nowo, lecz. Tak bardzo Ciebie potrzebujemy. Tak bardzo potrzebujemy Twojej miłości. Tak bardzo potrzebujemy być kochani. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zapraszam do Strefy Słowa, aby codziennie rozważać Jego, Boże Słowo i żyć nim na co dzień. Obserwujcie, aby być na bieżąco. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych.